Cześć! Witam Cię w drugim odcinku poświęconym tematyce sposoby na przyspieszenie lub poprawę działania makr w Excel VBA. W tym filmie opowiem o drugim takim sposobie przyspieszenia. Natomiast zanim to nastąpi, chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na moją stronę internetową smartexcel.pl, w której masz możliwość zakupu wielu kursów online. Będą to kursy, które możesz znaleźć na stronach partnerskich, takich jak strefakursów.pl oraz na przykład Helion. I tutaj to wydawnictwo oferuje również kilka innych stron. Niemniej jednak oczywiście są też kursy bezpośrednio mojego autorstwa, które znajdziesz na stronie. Bardzo serdecznie zapraszam Cię do zakupu, ponieważ kursy, które przygotowałem dla Was, starałem się, żeby były jak najbardziej dopasowane do potrzeb, jednocześnie zawierały bardzo dużo praktycznych zagadnień. A teraz wracamy do filmu. Zwróć uwagę, przechodzę do sposobów na przyspieszenie. Aktywujemy sobie tak naprawdę Application Enable, otwiera się przed nami tak naprawdę kolejny arkusz, w którym będziemy wykonywali sobie zadanie. I teraz najpierw omówię tak naprawdę, z czym się będziemy chcieli zmierzyć. A mianowicie przygotujemy sobie bardzo prosty tak naprawdę mechanizm, który będzie polegał na tym, że wybierzemy sobie konkretny rok, który będzie zasilał tą oto właśnie tutaj listę. Następnie wybierzemy sobie miesiąc, który będzie również zasilał tą oto listę, a następnie będziemy chcieli określać, ile tutaj jest dni w miesiącu. I w momencie, gdy będziemy tak naprawdę wybierali sobie nasze dane, rok i miesiąc, chcielibyśmy, żeby Excel obok tutaj tworzył pełną listę dni, na przykład od 1 do 29, jak będzie to na przykład luty w przestępnym roku, będzie to na przykład czerwiec, no to 30 i tak dalej. Czyli każdy wybór musi dokładnie pokazać ilość dni w danym roku i miesiącu. Natomiast chodzi tutaj o to, żeby zaobserwować konkretne działanie. Natomiast zanim już przejdziemy do napisania, mam do Ciebie ogromną prośbę. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania go, ponieważ dane, które sobie śledzę, pokazują, że 80% osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje mojego kanału, więc będzie mi bardzo miło, jeśli klikniesz w przycisk subskrybuj i staniesz się tak naprawdę częścią mojego kanału, po to, żeby z takimi filmami być na bieżąco, ponieważ przed nami kolejne filmy, które będę chciał na bieżąco pokazywać. Natomiast przejdźmy teraz do części praktycznej. A mianowicie, co zrobimy? Najpierw w samym Excelu przygotujemy sobie to rozwiązanie, dlatego zwróć uwagę, w tym oto miejscu, czyli w komórce A2, udam się do zasilenia tych oto tutaj komórek, czyli tej listy. Dlatego też klikam w komórkę A2, następnie na karcie dane wybieramy sobie z sekcji narzędzia danych narzędzie, które nazywa się dokładnie polecenie, poprawność danych. Poprawność danych pozwoli nam stworzyć taki efekt listy rozwijanej, więc skoro mowa o liście rozwijanej, no to mowa jest o liście, więc wybieramy listę. W momencie, gdy wybraliśmy listę, ostatni krok, który musimy wykonać, to udać się do źródła, czyli klikamy w pole źródło, a następnie możemy bezpośrednio przejść do arkusza i zaznaczyć nasze dane. To czynię. Enter. No i zwróć uwagę, oczywiście możemy rozpocząć wybór naszych lat. Następnie przechodzę do miesiąca i w miesiącu wykonujemy bardzo podobną czynność, natomiast co robimy? Oczywiście dane, poprawność danych, tylko tym razem lista będzie zasilała nam miesiące.
Klikam OK. No i teraz wybierając sobie na przykład miesiąc, ten luty choćby nawet, będziemy chcieli za chwilkę zobaczyć, ile tych dni przypada w miesiącu, dlatego zwróć uwagę, obok tutaj mamy informację, która mówi, ile takich dni w miesiącu jest, czyli jak obliczyć sobie ilość dni w miesiącu. Oczywiście moglibyśmy posłużyć się różnymi rozwiązaniami. Moglibyśmy skorzystać bezpośrednio z VBA, moglibyśmy skorzystać z Power Query, natomiast ja tutaj napiszę bardzo fajną, wydaje mi się dynamiczną funkcję, która zwróci uwagę. Jeżeli skorzystasz z funkcji, która w nazwie ma ser, tak jak widzimy, i użyjesz funkcji numer seryjny ostatniego dnia miesiąca, ta funkcja pozwala w momencie, gdy podamy datę początkową, wskazać, jaki jest ostatni dzień w miesiącu. I teraz argument miesiąca będzie potrzebował od nas zera po to, żeby zwrócił z konkretnego danego miesiąca, w którym jesteśmy. Dlatego też, co zrobimy? No potrzebujemy na podstawie tych oto danych przygotować sobie ten miesiąc i ten konkretny rok, no bo potrzebujemy mieć datę. Dlatego wtedy skorzystamy z funkcji data, która to przyjmie rok. No i teraz zwróć uwagę, rok oczywiście to jest nic innego jak komórka A2, no bo to widzimy zawiera wartość rok. Następnie po średniku wybieramy miesiąc i teraz miesiąc mamy. Natomiast zwróć uwagę, że funkcja data nie może mieć podanego miesiąca słownie. Dlatego musimy odnaleźć luty w tym miejscu i ustalić, na której jest pozycji. No bo potrzebujemy tutaj podać liczbę. Czyli jeżeli jest luty, to to musi być dwójka. A co nam w tym pomoże? No funkcja podaj pozycję, która to będzie wyszukiwała lutego, gdzie? No właśnie w tej tablicy. Następnie jeżeli ustawi się w lewym górnej komórce i rozpocznie wyszukiwanie, to znajdzie dla nas luty i powie, że luty jest dwójką, czy drugą pozycją. I tą dwójkę nam tutaj dokładnie odda i o to nam chodzi. Dlatego klikamy podaj pozycję, tą wartość jako argument pierwszy szukana wartość, następnie przeszukiwana tablica to oczywiście wszystkie miesiące. Następnie po średniku wyszukujemy to dokładnie. No i zwróć uwagę, potrzebujemy dzień, a dzień to będzie pierwszy. To potrzebujemy podać datę. Datą wystarczy, że będzie dowolny dzień tak naprawdę danego miesiąca. Natomiast teraz zamykamy nawias dla funkcji data i to jest tak jakby pierwszy argument data początkowa, czyli ta cała funkcja data z podaj pozycji zbudowała nam datę. I to będzie dokładnie 1 luty 2024. Następnie po średniku musimy podać drugi argument funkcji numer seryjny ostatniego dnia miesiąca i to będzie 0, ponieważ 0 oznacza, że musimy dla daty podanej wyciągnąć ostatni dzień. Zamykam nawias, no i zwróć uwagę, że pojawia się data, ale mi ta data nie jest potrzebna. Ja potrzebuję wyciągnąć dzień z tej daty, a to oznacza, że jak zerkniemy sobie na karcie narzędzia główne, jak wygląda data, to widzimy, że to jest 29.02, czyli poprawnie, ale ja potrzebuję tylko 29, dlatego wtedy po prostu otulam całą tą moją formułę, którą zbudowałem, otulam, czyli zagnieżdżam w funkcji dzień. I dzięki temu, że będziemy mieli funkcję dzień, wszystko to, co napisaliśmy, jest kolejną liczbą. Zamykam nawias, no i zwróć uwagę, że pojawia się wartość 29. No i ta wartość 29 w momencie, gdy będziemy sobie to zmieniali na przykład na czerwiec, widzimy 30, na maj, no to 31, ale jak wybierzemy sobie na przykład luty w przyszłym roku, no to widzimy, że to wszystko zmienia się na 28. No i teraz, co chcemy osiągnąć? Chcielibyśmy zobaczyć, jak dokładnie zdarzenie, które będziemy sobie włączać i wyłączać za pomocą EnableEvents działa i wpływa na arkusz. No bo teraz zaobserwuj. Jeżeli kiedykolwiek chcemy Aby nasz arkusz, bez oczywiście OneDrive'a czy bez pracy w chmurze, w czasie rzeczywistym zapisywał nam za każdym razem nasze dokonane zmiany w Excelu, no to zazwyczaj robimy to po prostu dyskietką, Ctrl S, czyli save i tak dalej. Natomiast gdybyśmy chcieli, żeby dla nas to Excel robił regularnie przy jakiejkolwiek zmianie, to zwróć uwagę, możemy przejść do arkusza i powiedzieć, żeby to się faktycznie działo. Dlatego zaobserwuj, jeżeli chcielibyśmy, żeby w tym arkuszu, w którym jesteśmy, to co robimy było regularnie zapisywane, to możemy skorzystać po prostu z takiej właściwości jak prawy przycisk myszy na karcie naszego arkusza i powiedzieć wyświetl kod. W momencie, gdy się otworzy to okienko, zwróć uwagę, że pojawia się coś takiego jak Worksheet Change. Ja to wytłumaczę od samego początku, dlatego to usunę. I teraz o co chodzi? Będąc w naszym arkuszu, widzimy arkusz 4 Application Enable Events, możemy w to sobie jeszcze kliknąć, jesteśmy w tym samym miejscu. Musimy z listy tutaj rozwijanej rozwinąć i powiedzieć worksheet, czyli po prostu pracujemy na zdarzeniach worksheet. I teraz zdarzeniem domyślnym, jak widzimy, jest selection change. Tylko co to jest selection change? No zobacz, już pokazuję. Piszę tutaj tylko komendę thisworkbook.save i to będzie oznaczało, że będziemy regularnie zapisywać nasz plik. Zamykam i teraz przyjrzyj się. Klikając gdziekolwiek, od razu widzimy, że po kliknięciu działa takie kółeczko, które powoduje, że nasz plik jest zapisywany. Obserwuj również tutaj górną belkę. Gdziekolwiek nie kliknę, to tam się pojawia, trwa zapisywanie. Ale czy na pewno taki efekt chcemy osiągnąć? Więc stwierdzam, że nie do końca takie rozwiązanie mnie interesuje. Dlatego z powrotem wracamy sobie wyświetl kod na karcie arkusza i teraz uwaga, przełączamy się pomiędzy zdarzeniami. I tym zdarzeniem, które wybiorę, będzie po prostu change. Czyli powiem, słuchaj, nie jak za każdym razem w coś klikniesz, tylko jak tylko coś zmienisz. Czyli na przykład wprowadzisz coś do komórki, rozwiniesz coś z komórki, wybierzesz, to są zmiany, nie? Dlatego przepnę sobie, czyli zabiorę stąd this workbook tutaj. I teraz to zdarzenie jest mi kompletnie niepotrzebne. I to jest pierwsza rzecz. No i teraz, w momencie, gdy mamy this workbook save, za każdym razem, jak będziemy coś wykonywać, zwróć uwagę, wybiorę właśnie ten czerwiec, to właśnie teraz widzimy, trwa zapisywanie. Wybieram, trwa zapisywanie. Wpisuję A, B, C, Enter, trwa zapisywanie. No i to będzie zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. Natomiast gdybyśmy chcieli pójść dalej, chcielibyśmy teraz napisać makro, które dla nas po wyborze tych wartości faktycznie uzupełni, począwszy od jedynki, no wszystkie wartości w dół, aż dokąd? No aż do wartości 31. A jak będziemy zmieniali te miesiące, no to tyle, ile tych dni jest. No teraz napiszmy sobie takie makro, natomiast ja to makro napiszę bezpośrednio w procedurze. Dlatego Developer, Visual Basic, no i teraz zwróć uwagę. Mam tutaj moduł Application Enable Events przygotowany, więc wchodzę sobie do niego i w nim to napiszę. Sub, zdarzenie, events. Tak to po prostu napiszę. I teraz co będziemy chcieli zrobić? W pierwszej kolejności powołam zmienną i potrzebną do obsługi pętli for next, dlatego zrobimy sobie as integer wystarczy.
Następnie będę chciał napisać sobie oczywiście licznik, ponieważ tak jak w poprzednim materiale chciałem to wszystko sobie nagrać po to, żeby pokazać czas, który jest potrzebny na wykonanie tego wszystkiego. Dlatego koniecznie robię dim start i zróbmy sobie to oczywiście jako date, przecinek, zróbmy sobie koniec jako date. I to są nasze dwie zmienne. Następnie chciałbym na tym etapie za każdym razem sobie czyścić moją kolumnę. Więc teraz zwróć uwagę, pozwolę sobie kliknąć teraz tutaj, zwróć uwagę, to jest taka właściwość Windowsa w prawym górnym narożniku i wybiorę sobie, pracujmy jednocześnie na tym i na tym, czyli miejmy Excela i miejmy do dyspozycji te nasze zawartości. Natomiast z uwagi na to, że będziemy pracowali na tym zakresie, oczywiście nie potrzebuję mieć aż tyle odstępu, więc ja sobie te wszystkie komórki tutaj usunę, zwróć uwagę kolumny, po to, żeby można było pracować nawet w ten sposób, żebyśmy to wszystko widzieli jednocześnie. Ja będę te wartości oddawał tutaj, w tej kolumnie C. Dlatego jestem w stanie napisać pierwszą linijkę kodu, zwróć uwagę range, a następnie wybierzemy sobie nic innego, jak powiemy C od C1 może być do C i zrobimy sobie taką rzecz jak ampersand rows count, czyli powiemy mu po prostu wszystko od C1 do końca i powiemy mu kropka clear, żeby nam to wszystko wyczyścił. Natomiast pamiętaj, że gdybyśmy chcieli na pewno poprzedzić range konkretnym arkuszem, czyli że to jest enable, widzimy dokładnie tutaj, no to tą nazwę techniczną arkusza wpisujemy przed range'em, czyli klikamy tutaj arkusz 4. Kropka. I wtedy wiemy, że zawsze wyczyścimy w tym arkuszu, w tym konkretnym miejscu. No i teraz, to jest coś, co zawsze nam w kolumnie C wszystko wyczyści. Od tego zaczniemy. Czyli gdziekolwiek, jak będzie jakakolwiek modyfikacja, to on to najpierw wyczyści. A dlaczego? No bo jak będzie na przykład lipiec i nagle się później zmienimy na luty, no to te ostatnie dni zostaną. Więc za każdym razem będziemy mieli wrażenie, że tak naprawdę nic się nie zmieniło, nie? Więc musimy sobie tą listę cały czas czyścić. No i wtedy możemy sobie uruchomić oczywiście start, który będzie równy timer. To jest taka funkcja, która nam będzie przypisywała czas tak jakby rozpoczęcia. I teraz zwróć uwagę, jak napiszę w tym momencie procedurę. To, co teraz zrobimy, za chwilkę po jakimś czasie zobaczysz kolejne, zdecydowanie szybsze rozwiązanie, ale zaobserwuj. Arkusz. I teraz, tu gdzie jesteśmy oczywiście, czyli w tym momencie wybieramy 4 kropka, chcielibyśmy, żeby range C2 i wybieramy sobie select. Co zrobiłem? Poinformowałem tą linijką kodu, że chciałbym się ustawić w tym miejscu i tą komórkę zaznaczyć. Czyli ja mogę być aktualnie gdziekolwiek, ale mnie interesuje ustaw się w tym miejscu, bo to jest komórka, w której startujemy. To wpisujemy 1 i wszystkie wartości poniżej. No i zrobiłem to tą właśnie oto instrukcją. I teraz enter. For i równego 1 do dokąd? No zwróć uwagę. No dotąd. To jest wartość, która mówi, ile musi się ta pętla razy wykonywać. Więc żeby wykonywać 31 razy coś, ja potrzebuję na tym etapie pobrać sobie tą wartość. A gdzie ta wartość jest? No w arkuszu 4, czy w arkuszu technicznym, a następnie nigdzie indziej w komórce range, po prostu H2. Więc pobierzmy to. Więc napiszmy sobie tutaj arkusz 4.range. No i wybierzmy sobie na tym etapie nic innego oczywiście jak w cudzysłowie komórkę H2.
No i pobieramy tą wartość. No i to jest coś, co mówi oczywiście, że musimy przejść dalej, zrobić sobie next i, no bo teraz napiszemy sobie tutaj jeszcze dwie linijki. Teraz bardzo proszę. I jeżeli jestem w tej komórce ustawiony, bo to zagwarantowała mi ta linijka, to powiem teraz tak. Active cell, czyli do tej aktywnej komórki wprowadź wartość, która równa się i, czyli nic innego jak jedynce, czyli po prostu wprowadź do tej komórki 1. A następnie, uwaga, Enter, powiem active. Przy dwóch linijkach nie ma sensu wpisywać widtha, ale przy już trzech, czterech jak najbardziej width koniecznie, po to, żeby przyspieszyć jeszcze. Ale na tym etapie offset, no i teraz zaobserwuj. Wybieramy sobie offset 1. Jak nie podajemy kolumny, to jak nie przesuwamy się po kolumnie, to nie musimy jej podawać, więc mogę zamknąć nawias i powiedzieć select. No i teraz powiedziałem coś takiego. Do aktywnej komórki wprowadź jedynkę. Jak już ją wprowadzisz, to przejdź do kolejnej poniższej komórki i ją zaznacz. I to zrobiła ta druga instrukcja. No i teraz za każdym razem to, co robię, będzie dokładnie w pętli wykonywane tyle razy, ile jest liczba dni w miesiącu, ustalonym dokładnie tutaj i roku. A następnie ja sobie tutaj na końcu powiem, że koniec równa się timer. No i teraz na końcu MsgBox, koniec minus start. O, koniec minus start. Ile to czasu zajmie? I teraz zaobserwuj, co się będzie działo. W momencie, gdy teraz uruchomię tą pętlę run, to widzimy, cały czas te wartości są uzupełniane. I dlaczego to trwało 7 sekund? A mianowicie dlatego, że za każdym razem, jeżeli to zdarzenie, tak naprawdę ta nasza instrukcja, którą napisaliśmy, ta procedura właściwa jest wykonywana, ona jest poprzedzona niczym innym, jak dokładnie jeszcze tym zdarzeniem. Czyli to polega na tym, że napisaliśmy sobie instrukcję, która każe każdą komórkę przeklikać, ale każda z tych komórek otrzymuje zmianę swojej wartości. Czyli w tej komórce nie było niczego, pojawia się nowa wartość, więc Excel musi za każdym razem zapisać arkusz. Czyli polega to na tym, że wprowadzamy sobie 31 tak naprawdę wartości, a następnie każda wartość, począwszy od jedynki, dwójki, musi, zanim pojawi się następna, zapisać arkusz, więc to trwa. Więc jeżeli teraz zmienimy sobie to wszystko na przykład na luty, no to widzimy, pojawia się luty 28 i chcielibyśmy, żeby to wszystko zadziałało automatycznie. Więc żeby to miało zadziałać automatycznie, powinniśmy tą naszą procedurę, która jest w module Application Enable, przesłać oczywiście gdzie? No właśnie między innymi do arkusza do tego zdarzenia. Więc pamiętaj, napisaliśmy sobie procedurę zdarzenia events. Więc ona, teraz jak ją uruchomię, to oczywiście wykona dla mnie luty. Ale ja chciałbym, żeby za każdym razem po wybraniu dowolnych wartości rok bądź miesiąc, żeby ta operacja, widzimy 6,7 sekundy, wykonała się na nowo. Czyli żeby to wszystko działało automatycznie. To wtedy koniecznie kopiuję sobie nazwę tego zdarzenia, przechodzę do arkusza 4, widzimy w tym miejscu, klikając dwukrotnie po to, żeby wejść do mojego zdarzenia, ale żeby to zadziałało, ja potrzebuję napisać instrukcję. I teraz instrukcja, którą sobie zapiszemy, to ono oczywiście może być tutaj. I teraz zwróć uwagę, jeżeli. I to będzie taka instrukcja. Not intersect. I koniecznie podajemy teraz arkusz 4. Za chwilkę wytłumaczę, czym to jest. Range.
I podajemy A2 do B2. I koniecznie musimy się tutaj zmierzyć z targetem. Target to jest nic innego jak argument, który jest w funkcji, za chwilkę to opowiem. I mówimy, że jest niczym, czyli nothing, then. No i tutaj podajemy end if. No i teraz, oczywiście tak, tutaj zabrakło jeszcze nawiasu, then. O, w ten sposób. No i teraz co zrobiliśmy? Ta funkcja intersect sprawdza przecięcie się dwóch komórek. Co to znaczy? Target to jest w dowolnym momencie komórka, w którą klikamy. Czy jak klikniemy sobie na przykład tutaj, to to jest target. Czy to jest komórka aktualnie wyznaczona przez nas. Natomiast następuje wtedy sprawdzenie, czy zakres komórek, dokładnie ten i target, który mamy, to jest przecięcie. Nie? Czy to jest tak jakby wspólne. I mamy i jest niczym. I sprawdzamy, czy to jest niczym. I teraz gdybyśmy to tak zostawili, no to by się okazało, że to jest czymś, nie? Więc my to zaprzeczamy. Czy mówimy nie, to nie jest niczym, to jest czymś. Więc to not mówi, że tak jakby w tym miejscu faktycznie wydarzyło się nasz wybór. Dlaczego to jest bardzo ważne? Bo to powoduje, że ja się ograniczam, że worksheet change i to, co wykonam teraz, ma się wydarzyć tylko wtedy, jeżeli ja w arkuszu dokonam zmiany tylko w tym miejscu. Nie interesuje mnie sytuacja, która mówi, że jak dokonam zmiany w tym miejscu, w tym, w tym, w tym, to ma się zadziać dokładnie to. Nie, mnie interesuje tylko zmiana w tym miejscu. Dlatego ten intersect musi się tutaj wykonać. No i teraz moglibyśmy tutaj powiedzieć, żeby się nasze zdarzenie call wykonało. I to będzie powodem tego, i teraz zwróć uwagę, wracam, wpisuję sobie tutaj A, B, C, Enter, nic się nie dzieje. Ale jeżeli wykonam zmianę na przykład na czerwiec, to to widzimy powoduje zmianę mi tych wartości. I to jest to, co mnie interesowało. Ale teraz zaobserwuj, że znowu to tyle czasu trwa. No i mamy 7 sekund. No i dochodzimy teraz do sedna. Jeżeli kiedykolwiek nie chcemy, żeby to zdarzenie Worksheet Change, this workbook save się wykonywało i chcemy, żeby to właśnie zdarzenie tutaj w środku wyłączyło sobie obsługę tego dokładnie this workbook save, czyli żeby nie wykonywało Excel za każdym razem tego zapisu, to musimy to zdarzenie wyłączyć. Dlatego wtedy, budując jakiekolwiek aplikację, powinniśmy na tym etapie, na samym początku poinformować tak naprawdę naszą aplikację, na przykład w tym miejscu, że application jest coś takiego jak enable events. I to mówi, że to wyłączamy, czyli false. Następnie to samo wklejamy oczywiście gdzie? No na końcu. Dlatego możemy sobie zrobić przed message boxem. I tutaj musi być true, czyli wyłączamy sobie z powrotem te zdarzenia. I to powoduje, że jeżeli kiedykolwiek mamy zdarzenia w Excelu, to na tym etapie je wyłączamy, żeby on za każdym razem nam tego nie zapisywał. Niech wykona sobie najpierw tą pętlę, a dopiero wtedy niech sobie to zapisze. I to jest to, czego oczekuję. Dlatego wtedy, jeżeli to tak będzie działać, to zaobserwuj teraz. Mieliśmy około 7 sekund, średnio. Jeżeli teraz wybiorę sobie luty, Zupełnie, zupełnie inna modyfikacja. Widzimy? Modyfikacja, która zajęła 1/10, czyli tak naprawdę 70 prawie razy mniej i szybciej. Więc widzimy kolosalna zmiana, czyli zdarzenie, które sobie wyłączyliśmy, w tym momencie tak naprawdę poczekało, aż wykona się tak naprawdę pętla i wtedy dopiero nam się z powrotem włączyła. Normalnie nie stosowalibyśmy również timera, prawda? Więc ta funkcja byłaby jeszcze troszkę szybsza. Natomiast na koniec chciałbym Ci pokazać jeszcze lepszą technikę. To, co teraz zobaczyłeś, zobaczyłaś, to jest przede wszystkim technika, która pokazuje, jak sobie to przyspieszyć. Czyli widzimy kolejną tak jakby cechę, czyli EnableEvents, która pozwala przyspieszyć działanie kodu. Ale jeżeli kiedykolwiek w przyszłości napiszemy poprawnie pętlę, czyli jeszcze lepiej ją, to w ogóle całość będzie jeszcze szybsza, żeby nie powiedzieć, że będzie ultra szybka. Dlaczego? No bo jeżeli ja zaznaczę sobie to wszystko i skorzystam z właściwości, która pozwoli mi to wszystko zakomentować, o tym właśnie opowiadam na kursach, do których Cię zapraszałem na początku, czyli właśnie między innymi do stron partnerskich, strefa kursów, tam znajdziesz VBA, pełen kurs od teorii do praktyki, w którym dokładnie o tym wszystkim opowiadam, jak to sobie wszystko powłączać. Natomiast zwróć uwagę, napiszę sobie tutaj pętlę kolejną, ale pętlę, która będzie dużo, dużo szybsza. I teraz powiem tak, for i równego 1, tu i oczywiście to jest to samo, czyli możemy sobie to skopiować. I teraz jak będzie działała pętla? Na tym etapie interesuje mnie oczywiście jeszcze next i. Jedna linijka kodu, która powie, że do arkusza 4 i w tym momencie otwieramy sobie range i ten range będzie wynosił C i na tym etapie oczywiście zamykamy, ponieważ ampersandem będziemy chcieli połączyć się z czym? Uwaga, z pętlą, która będzie nam dawała wartość i, czyli i plus 1 i powiemy, że to równa się i. Dlaczego tak? A mianowicie, ponieważ skoro i równe jest 1, to gdybym to tak zostawił, to to będzie C1, a ja nie chcę rozpocząć od C1, ja chcę rozpocząć od C2, więc muszę do zmiennej i dodawać jedynkę, czyli muszę po prostu powiedzieć, że z jedynki zrób dwójkę, czyli ustaw się tutaj. Dlatego jest to plus 1. A równa się 1, ponieważ jak już ustaliliśmy komórkę, to tej komórce przypiszę jedynkę, czyli tą wartość początkową. Będzie tutaj następnie inkrementacja, czyli zwiększenie o 1, czyli pójdzie i równe 2, no to będzie i, czyli 2 plus 1 będzie C3, ale będzie C3 równe, no aktualnie i, czyli dwójce. No i tak za każdym razem będzie się to pętli wykonywać. Ale to będzie dopiero szybkie. I teraz zaobserwuj. W momencie, gdy wybiorę sobie na przykład luty 0019, wybieramy sobie cokolwiek innego 0002. Widzimy, czyli działanie tego typu jak to powoduje, że nasza pętla będzie w działaniu tak naprawdę jeszcze szybsza. Czyli to jest rzecz, która na tym etapie może powodować, że dobrze napisana pętla będzie działała jeszcze szybciej niż samo przechodzenie pomiędzy. Więc to Ci rekomenduję, żeby pomyśleć w przyszłości o tym, żeby to pętle wykonywały się dla nas po prostu jeszcze, jeszcze szybciej. Więc jest to scenariusz, który zdecydowanie na tym etapie polecam. Natomiast pamiętaj, że kiedykolwiek się teraz przełączymy, czy to w roku widzimy, to wszystko się wykonuje bardzo szybko. Tak na tym etapie. Natomiast oczywiście możemy sobie to zamiennie włączyć, to skomentować, to wyłączyć. No i teraz zobaczyć sobie na przykład, jak będzie działało to.
No i widzimy, że działa tak samo, natomiast ten czas będzie już, widzimy, nie 0,0, tylko 0,11, więc jest troszkę dłuższy, ale widzimy, że jednak pętla ma też swój czas. Dlatego widzimy, że włączenie tego, wyłączenie tego powoduje, że pętla finalnie napisana inaczej zupełnie, wykonywana jest zupełnie też szybciej. A okej, oczywiście pętlę musimy włączyć. I teraz grudzień, jeszcze szybciej. Jeszcze przynajmniej widzimy tak jakby 5-6 razy szybciej niż jeszcze wcześniej. Więc to dopiero oznacza szybkość. W tym filmie to wszystko. Jeżeli film Ci się podobał, pamiętaj, tak jak wspominałem, zapraszam Cię bardzo serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do polajkowania mojego filmu. No i oczywiście nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć teraz Tobie miłego excelowania. No i mam nadzieję, że do następnego usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.